Cześć, nazywam się Aneta Drexler, jestem trenerką, coachem i prowadzę Praca w Równowadze. Dzisiaj jest piąty już filmik z cyklu osiem trików na szybsze poradzenie sobie ze stresem w pracy. I do tego filmiku zaprosiłam gościa specjalnego, Karin Lesiak, która pomoże mi omówić trik piąty, czyli Wyśmiej to!
Wyśmiej to!
Karin jest trenerką jogi śmiechu i, i powiedz coś bardziej więcej o sobie.
E, chciałam powiedzieć, że ten mikrofon, e, on jest z nami. Tak? On będzie z nami e, cały czas.
Tak.
Bardzo go lubimy.
Bardzo go lubimy i on jakby gdzieś tam zbliża nas dobrze.
Zbliża nas. E, jestem trenerką śmiechojogi od siedmiu lat i od siedmiu lat testuję na sobie pozytywne efekty tak, śmiechu.
<laughs>
Tak? E, co ma wspólnego ze stresem? Wszyscy mamy do czynienia ze stresem. On był i będzie. Nie, nie możemy ukrywać śmiechu, tak jak mikrofonu. W związku z tym dobrze byłoby poradzić sobie z nadwyżką stresu, bo umiarkowany stres jest w porządku, przyznasz mi.
Jak najbardziej, jak najbardziej stres lubimy, ale nie za duży.
Tak, <laughs> niepermanentny.
<laughs> Tak.
I teraz, dlaczego akurat śmiech w moim przypadku? Śmiech powoduje, że w naszym mózgu tworzą się endorfiny, serotonina i dopamina. I to są niesamowite hormony, neuroprzekaźniki, które powodują, że w naszym mózgu jest taki swoisty koktajl szczęścia, zadowolenia. I to jest jakby przeciwwaga dla hormonów stresu, szczególnie kortyzolu. Spada poziom kortyzolu, wzrasta endorfin. Lubimy się pośmiać właśnie dlatego, że jest nam lepiej.
Mm-hmm.
Mhm.
No właśnie. Inna sprawa to jest to, że śmiech jest energią, ale stres, kiedy przeżywamy taki duży, duży stres, to również w naszym ciele tworzy się bardzo dużo energii. Kiedyś miało to funkcję obronną, życiowe, tak?
Życiowe. <laughs>
Jak widzieliśmy tygrysa, tak? Tego przysłow- przysłowiowego tygrysa, to człowiek miał, dostawał takiej dawki energii, żeby albo z nim walczyć, albo na przykład, albo uciekać. Natomiast jeżeli my nie mamy takiej, jakby przeżywamy róż, różne sytuacje stresowe i, i nic z tym nie robimy, jakby ten stres zostaje w naszym organizmie, to wtedy on zaczyna się kumulować. No i to nie jest zbyt dobra sytuacja, prawda?
Mhm. A takim współczesnym niedźwiedziem może być nawet telefon od zdenerwowanego klienta.
Tak jest, właśnie. To są nasze współczesne niedźwiedzie, <laughs> współczesne tygrysy, szef na przykład.
<laughs> Tak.
<laughs>
A ja tutaj wspomniałam o telefonie, bo przeszłabym do ćwiczeń, bo warto ten śmiech w praktyce sprawdzić, jak on działa.
Właśnie.
Jest.
No właśnie, bo Karin, bo o to chodzi, że właśnie jeśli chodzi o śmiech, jeżeli mamy taką w pracy taką sytuację, kiedy po prostu jesteśmy zdenerwowani i ogólnie atmosfera nie jest zbyt, e, zbyt bezpieczna, to jak zrobić, żeby właśnie nie śmia- nie śmia- pośmiać się, ale jednocześnie nie wyglądać jak dziwnie, tak.
Mhm. Dziwnie. Dziwnie, zgadza się.
Podstawowa rzecz. Telefon. Każdy go posiada. My też.
Ja mam tutaj taką atrapę.
<laughs> I teraz wyciszamy, żeby nam nie zadzwonił w trakcie naszego ćwiczenia śmiechu.
Byłoby dziwne. <laughs>
To śmieszne dla innych. <laughs> Chociaż też może. Czemu nie?
No może, może inny, <laughs> inni...
Może nie. Może też rozładuje innych, napędzi do śmiechu, ale próbujemy sami, tak? Zaczynamy od siebie, przykładamy telefon do ucha, udajemy, że rozmawiamy z kimś i właśnie usłyszeliśmy bardzo zabawną historię. Jak reagujemy? Śmiechem. <laughs> Można? Można, tak? E, mam nadzieję, że nawet zaraziłam Was już w tym momencie. Zaraziłyśmy. E, no dobrze, ale jest sytuacja, kiedy no, nie bardzo możemy głośno się śmiać. E, open space, e, inni pracują, no, wa- warto byłoby nie przeszkadzać, tak?
Wszyscy patrzą, że
Więc znajdujemy sobie jakieś takie miejsce ustronne.
na przykład toaleta.
W ekstremalnych właśnie, tak, mo- może być toaleta, tak?
<laughs>
No jak już możemy. Możemy nawet wyjść na zewnątrz, tak? Dodatkowo dotlenienie będzie wtedy.
O. Mhm.
Ale okej, wracamy do takiego śmiechu, który nie będzie przeszkadzał. Jest to ćwiczenie pod tytułem Niemy śmiech. Wyobrażamy sobie, kładziemy rękę na przeponie i bezgłośnie zaczynamy się śmiać. Mniej więcej nam się udało. Nie jest to proste, ale cóż, wszystko jest trudne, dopóki nie stanie się łatwe.
Praktyk, praktyka czyni mistrza.
Mhm.
I też widzę też taką analogię do tego mojego pierwszego filmiku, triku Prawidłowo oddychaj. Tam właśnie też używaliśmy przepony, a tutaj jeszcze jednocześnie mamy nie tylko oddech, ćwiczymy oddech, ale jednocześnie wyzwalamy te endorfiny dzięki naszemu śmiechowi.
Mhm. Mhm. Możemy też częściej po prostu się uśmiechać. Tak? I to też nam spowoduje, że w naszym mózgu będą endorfiny się tworzyć. Trochę wolniej niż przy takim naturalnym śmiechu, ale zawsze, czyli kąciki ust do góry. Mhm.
Tak, uśmiech zawsze jest dobry na wszystko. Dzięki, Karin, naprawdę podzieliłaś się z fajnymi sposobami. Mam nadzieję, że wykorzystacie te sposoby w trudnych sytuacjach. Dzięki bardzo, zapraszam za tydzień na kolejny filmik. Do zobaczenia. Cześć.